Kierowco, jedź wolno. Jedź bezpiecznie. Dbaj o mnie na drodze.
Sierżant sztabowy Karolina Żych, oficer prasowy Komendanta Powiatowego Policji w Drawsku Pomorskim. Dzisiaj od wczesnych godzin rannych prowadzimy działania na drogach powiatu drawskiego w związku z obchodami Europejskiego Dnia Bez Ofiar Śmiertelnych. Akcja ukierunkowana jest do dążenia do tzw. Wizji zero, zero ofiar śmiertelnych w wypadkach drogowych. Policjanci razem z przedszkolakami zorganizowali przemarsz ulicami Drawska Pomorskiego właśnie po to, aby promować bezpieczeństwo na drogach naszego powiatu. Dzieci mają piękne plakaty, które informują właśnie kierujących o tym, żeby zadbać o przestrzeganie przepisów ruchu drogowego. Ponadto dzisiaj skierowaliśmy maksymalną ilość sił i środków na drogi naszego powiatu, żeby przeprowadzić działania kontrolne. Będziemy sprawdzać trzeźwość kierujących, przestrzeganie przepisów prawa, będziemy sprawdzać stan techniczny pojazdów właśnie po to, żeby zadbać o bezpieczeństwo na naszych drogach i zminimalizować ilość śmiertelnych wypadków. Dzieci razem z funkcjonariuszami rozdawali elementy odblaskowe pieszym i rowerzystom, a także innym uczestnikom drogi, żeby zadbać o ich bezpieczeństwo, żeby byli bardziej widoczni.
Co w wypadku drogowym? Noś odblaski. Stop ofiarom na drogach. Zakaz wypadków. Noście kamizelki. Noście odblaski. Stop wypadków! Stop wypadków!